Dzień dobry Państwu, moje nazwisko Krzysztof Turlejski. Wykładam na Wydziale Biologii Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego, a mówię w związku z tym, że już niedługo, w piątek dwudziestego pierwszego kwietnia, przypada kolejny raz Dzień Ziemi. Tylko dzień, chociaż żyjemy na tej ziemi ciągle i ciągle też stwarzamy pewne problemy, takie na przykład jak zaśmiecenie wokół nas, czasami nieuniknione, związane z naszą działalnością, a czasami wynikające z, z beztroski i porzucania tego, co nie powinno się znaleźć w środowisku. My mamy tu obok siebie Las Młociński, w którym niestety stopniowo coraz przybywa i śmieci plastikowych, i butelek, i przechadzka po tym lesie przestaje być specjalnie, specjalną przyjemnością, a przecież, jak wiemy z obserwacji, zachodzą tu także dzikie zwierzęta i nie tylko dzikie, ale i łosie się trafiają przychodzące z Kampinosu. Wszystko to sprawia, że, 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 tak, że jest to stan, jaki nie powinien być, a my postaramy się choć trochę temu to naprawić, wy-, wynosząc te śmieci, które da się znaleźć i wynieść, tak żeby nie sprawiało to szkód w środowisku i żeby było nam przyjemniej chodzić w tym terenie. Więc jeżeli ktoś widzi też taką własną potrzebę osobistej aktywności, działalności, która by poprawiła to, co nie myśmy w końcu zepsuli, ale jednak jest wokół nas, żeby, jeżeli chcecie to poprawić, zapraszamy do, do, do współpracy z nami, do, do przyjścia na te sprzątanie Lasu Młocińskiego, który jest naszym maleńkim, maleńkim wkładem w rozwiązanie tego ogromnego problemu. Dziękuję.